Dzisiaj będzie duża wiosenna kompozycja. Zachęcam do obejrzenia. Witam się z Wami w ten mroźny weekend. I choć cała Polska za moment przykryje się śniegiem, to niech nas rozgrzewają myśli o zbliżającej się wiośnie. Zaczynamy od tego, co nie wygląda zbyt zachęcająco, ale jest konieczne. Przyznam się Wam do błędu. Te gąbki powinnam była najpierw namoczyć, aby zostały na dnie i nie wypiły mi wody z cementu. Ta doniczka jest wielka i musiałam ją najpierw czymś wypełnić, aby cała kompozycja nie ważyła z pięć kilo. Spód miały zapełnić mokre gąbki. Ale się pospieszyłam i zaczęłam wlewać cement. No a te lekkie, suche gąbeczki wypłynęły na jego powierzchnię. Trudno, jakoś to ogarnęłam. A wykorzystałam tutaj cement, ponieważ chciałam uzyskać wysoką kompozycję, więc te wysokie dodatki musiałam solidnie unieruchomić, a to tylko za sprawą cementu. Brzeg zajmie mi omszały wianek, dokładnie taki sam jak w przypadku kompozycji z jajkiem, którą mogliście obejrzeć jakiś czas temu na moim kanale. Całość będzie trochę nudna, czyli o naturalnym wydźwięku. Wróć, całość będzie dość spokojna. Drewno, ujednolicona kolorystyka, bez wpadających w oko dodatków. Ten kawałek drzewka wsparłam na gałązkach. Na razie. Zobaczcie, jak już tutaj jest ładnie. A wszystko dzięki tym małym, niepozornym gałązkom. Teraz zaczynam wkładać dwa najwyższe elementy, które wyznaczają mi kształt kompozycji. Liście, bardzo fajne zresztą, gęste, i magnolia. Dzięki gęsto upchanym w donicy gąbkom nie mam problemu z usadowieniem gałązek w cemencie. Tym zajmiemy się później. Gniazdko, które chyba jako pierwsze rzuca nam się w oczy, gdy patrzymy na gotową już kompozycję. Jest to taki akcent wielkanocny, ale niekoniecznie. Jego interpretacja zależy od wykorzystanych w środku jajek. W tę dziurę powciskam sobie jeszcze trochę gałązek, aby nie wpadły mi tam dodatki, które mają dopełnić tę kompozycję, które mają być widoczne. Luźno układam omszałe kulki, które są ciekawe, ładne same w sobie.
A teraz nazwijmy to obsadzaniem trawą. Ten fragment kompozycji to taki dziki kawałek ogrodu. Znana dobrze Wam już wełna drzewna. Wypełni ona gniazdko, do którego później trafią pisanki. Wykorzystując tutaj jajka przepiórcze, wydmuszki, pozbędziemy się wielkanocnych skojarzeń. Dopełniam jeszcze liśćmi paproci, które utożsamiają się nam z leśnymi, dzikimi krajobrazami. A teraz coś dla złamania tej zieleni, jakiś ciekawszy akcent. Są to co prawda korzenie storczyka, ale mogą uchodzić za jakiekolwiek korzenie wystające z ziemi, których w dzikich ogrodach, lasach jest przecież sporo. Ptaki nie założyłyby gniazda w miejscu niepewnym, niebezpiecznym, czy na przykład często odwiedzanym przez człowieka, więc to jest taka dzika oaza. Gałązka magnolii jest ładna, ale moim zdaniem psują ją te rozlazłe płatki, które ja zwinę z powrotem w pąki. A wystarczy je tylko pokleić do siebie za pomocą gorącego kleju, ale uwaga na palce, bo cienki materiał bardzo szybko przepuszcza temperaturę kleju. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z tego, co nam wyszło, przymocowujemy na klej wszystkie inne komponenty. I gotowe. Amatorzy kolorów i kwiatów tym razem mogą nie być pocieszeni. Bowiem nie jest to dekoracja, która rozweseli ponure wnętrze, ale raczej dobrze wkomponuje się w białe, duże, przestronne salony. Napiszcie koniecznie, co myślicie. Aha, i ciągle zapominam, ale dziś na szczęście pamiętam. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie Cię do tego namawiam. I pozdrawiam!